Siemaneczko. Co tam robicie? Ale przed odcinkiem dajcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek. Zaczynamy. Dzisiaj będziemy... Może z wina na solo, a może nauczymy wam robić double edita. Zaczynamy. Lecimy. Dobra, lecimy z tym. Jak widzicie, byłem na K-Cupie. Ale coś mi go nie wyszedł, bo... No nie... O, tutaj mam mapeczkę. To jest mapeczka ID. Pozdrawiam twórcę. I zaczynamy pierwszego odcinka z Fortnite'a. Jak się zrobić double edita? Czasami też się myli, ale ja też zacząłem nie tak dawno robić double edity, więc... Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni, ale zignoruję. Więc... Dobra, jest mapeczka. Zaczynamy. Bez broni. Na razie tylko nauczę was robić double edita. Patrzcie. Zaczynamy od prostu kilku schodków. Wtedy stawiacie hops, hops i musicie. To jest dla początkujący double edit. Dobra, pokażę troszkę szybciej. To jest początkujący double edit, ale jak się później wkręcicie, to warto robić o tak. Więc jeszcze raz. Początkowy double edit. Dla bardziej zaawansowanych. Normalny double edit. Triple edit będą troszkę później. Jak ktoś pytał. Teraz szybki. Widzicie, double edity są prostą rzeczą. Co się stało? Jakiś lag był. Widzicie, jak mówiłem, ciężko mi to opanować jeszcze. Podajcie po pierwsze swoje niki w komentarzach.
A teraz szybko popisówkę zrobię. A teraz.